Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje.
Szczęść Boże! Serdecznie witam i pozdrawiam wszystkie dzieci i wszystkich uczestników kolejnego naszego spotkania już na końcu trzeciego tygodnia Adwentu. Za tydzień będzie już Boże Narodzenie. Kolejny raz będziemy świętować przyjście Pana Boga do nas, ludzi, w ludzkim ciele. Ale pamiętamy, że Pan Jezus przychodzi do nas w każdej mszy świętej. Dlatego właśnie mszę świętą nazywamy cudem nad cudami. W naszym przybliżaniu mszy świętej z programem Roratni Małego Gościa Niedzielnego doszliśmy właśnie do najważniejszego momentu mszy świętej, do przeistoczenia, podczas którego Pan Jezus staje się obecny w chlebie i winie na ołtarzu. Dlatego właśnie ołtarz w każdym kościele podczas mszy świętej jest najważniejszym miejscem. Tego możecie nie wiedzieć, ale msza święta jest tak wielkim i świętym wydarzeniem, że każdy kapłan bez potrzeby nie powinien odprawiać jej więcej niż raz dziennie. Od tej zasady są jednak pewne wyjątki, a jednym z nich jest właśnie msza święta odprawiana przez nas, zakonników. I dlatego często w naszej bazylice wokół ołtarza widzicie więcej kapłanów razem sprawujących mszę świętą. Innym miejscem, w którym cała nasza wspólnota gromadzi się na wspólnej Eucharystii, jest kaplica zakonna, w której teraz właśnie się znajdujemy. Ponieważ Pan Jezus, sprawując pierwszą mszę świętą w wieczerniku, chciał spotkać się na niej z wszystkimi apostołami, ponieważ chce, abyśmy wszyscy gromadzili się wokół ołtarza na mszy świętej i tam jednoczyli się z Nim i z naszymi bliźnimi, tym bardziej wypada, aby wszyscy zakonnicy mieszkający pod jednym dachem, w jednym klasztorze, wspólnie jednoczyli się także na mszy świętej. Dlatego chociaż kapłani z naszej wspólnoty odprawiają msze święte o różnych porach i w różnych miejscach, zawsze mogą drugą mszę świętą odprawić wspólnie z całą wspólnotą. Taka msza święta odprawiana przez wszystkich kapłanów zakonnych mieszkających w jednym klasztorze nazywa się mszą świętą konwencką.
Pomyślcie, czy zawsze, kiedy Pan Jezus na ołtarzu staje się obecny pod postaciami chleba i wina, w czasie przeistoczenia, czy zawsze patrzymy wtedy na ołtarz, na białą hostię w rękach kapłana, która staje się ciałem Pana Jezusa, na kielich z winem, który choć wygląda, smakuje i pachnie jak wino, jest już krwią Pana Jezusa. Może nie uda nam się tak jak świętemu Ojcu Pio, ale zawsze wtedy powinniśmy być naszym sercem i myślami z Panem Jezusem, który tak nas ukochał, że przyszedł na świat po to, aby za nas oddać swoje życie na krzyżu i zostać z nami w chlebie i winie jako pokarm, który daje życie wieczne. Zagadka na dziś. Co to jest msza święta konwencka? Pozostało nam wylosowanie zwycięzców w zagadce zadanej w środę, a należało odpowiedzieć na pytanie, z jakiego kraju pochodzi wino używane do mszy świętych odprawianej w naszej bazylice. Chodzi oczywiście o Węgry, a konkretnie miejscowość Tokaj. A kto wylosował nagrodę? Szymon Przyklęk, Zosia Komórkiewicz, Maciej Komórkiewicz kolejny raz i Małgosia Mazur. Gratulujemy. A na dalszy czas naszego adwentowego oczekiwania już coraz krótszy. Niech błogosławi Wam Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia jutro. O, przepraszam, jutro jest sobota. Jutro się nie zobaczymy. Następny odcinek naszego spotkania dopiero w poniedziałek. Z Panem Bogiem.
Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.